Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jarosław Malczewski, to 12. odcinek programu Oceny rolnicze poświęcony rynkowi mleka i przetworów mlecznych. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu następujące zagadnienia. Tradycyjnie rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię następujące zagadnienia. Brak kierowców w Wielkiej Brytanii oraz zakłócenia w łańcuchu dostaw, notowania cen produktów gotowych z rynku polskiego, notowania cen produktów gotowych na giełdzie Global Dairy Trade, notowania cen z Unii Europejskiej i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. W ubiegłym tygodniu polski, europejski oraz światowy rynek mleka był niezwykle dynamiczny. Wzrastały ceny zarówno półsurowców mleczarskich, jak i produktów gotowych, szczególnie tych w transakcjach spotowych, czyli krótkoterminowych. Warto jednak zwrócić uwagę na rosnące problemy transportowo-logistyczne, które niekorzystnie wpływają na stabilność łańcuchów dostaw. Powiem o tym w dalszej części programu. Czynniki te prowadzą do obserwowanej inflacji, również na rynku polskim, która nabiera tempa, przybierając formułę spirali inflacyjnej. Rosnące ceny paliw, energii, gazu, praw do emisji dwutlenku węgla czy opakowań oraz nie bez znaczenia pozostaje polityka banku centralnego, wpływają na uwolnienie kapitału, który wraz z presją pracowników na podwyżki prowadzi do spirali inflacyjnej. Należy więc spodziewać się dalszego wzrostu cen żywności w sklepach. Teraz słów kilka na temat aktualnej wielkości produkcji. Otóż ona w Unii Europejskiej spada, bowiem wśród największych producentów mleka w Europie, to jest w przypadku Niemców, Francji, Holandii, sezonowa produkcja znacznie wyhamowała i przeciętnie od 3 do 4%. Teraz chciałbym skupić się na temacie związanym z zakłóceniem łańcucha dostaw w Wielkiej Brytanii, głównie powodowanym przez deficyt kierowców. Otóż brytyjscy hodowcy bydła mlecznego mówią, że z powodu braku kierowców ciężarówek musieli wylać dziesiątki tysięcy litrów mleka i obawiają się, iż w miarę zbliżania się zimy sytuacja będzie się jeszcze pogarszać, jak podaje Sky News. Aktualnie na rynku brytyjskim brakuje 100 tysięcy kierowców ciężarówek. Jeśli porównamy to do aktualnej wielkości skupu, a właściwie to ubiegłorocznej, to Wielka Brytania skupiła 15,3 miliarda litrów mleka, czyli około 20 parę procent więcej niż Polska. Zatem skutki wylewania nawet setek tysięcy litrów na razie nie są widoczne w sklepach. Natomiast oczywiście w Będzie to widoczne w najbliższych tygodniach, w momencie kiedy taka negatywna tendencja, to znaczy brak kierowców i ludzi do pracy, będzie się pogłębiać. Hodowcy bydła mlecznego, jak się okazuje, nie są jedynymi, którzy odczuwają problemy związane z zakłóceniem w łańcuchu dostaw i brakiem pracowników. Brytyjscy hodowcy świń ostrzegają, że przez niewystarczającą liczbę rzeźników i pracowników przetwórni hodowle są zatłoczone i w efekcie będą musieli zabijać i wyrzucać zdrowe zwierzęta. Mamy więc pogłębiający się kryzys, głównie uwarunkowany sytuacją związaną z brakiem pracowników.
Minęła 8:00. Czas na raport pogodowy. Zanieczyszczenie powietrza nadal utrzymuje się na wysokim poziomie. Ze względu na niemal całkowity brak widoczności ruch drogowy pozostaje wstrzymany. Apeluje się o niewychodzenie z domu.
Nasza przyszłość nie musi tak wyglądać. Możesz pomóc ją zmienić. Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.
Teraz chciałbym skupić się na temat notowań cen z rynku polskiego. Rozpocznę od ceny mleka przerzutowego, która ponownie wzrosła. Na przyszły tydzień szacuje się, że to będzie poziom od złoty 97,5 do 2 zł netto za litr, czyli to jest powrót znowu do tej ceny w okolicach 2 zł netto notowanej 2 tygodnie temu. Póki co nie mamy opublikowanej ceny mleka w skupie za wrzesień 2021 roku, natomiast w porównaniu do ceny mleka w skupie to pogłębia się ta różnica, ponieważ wynosi ona już 45 groszy w stosunku do ceny mleka w skupie za litr. Jeśli chodzi o podstawowe produkty mleczarskie, to w ubiegłym tygodniu wszystkie podrożały, to jest dobrą wiadomością. Rozpocznę od odtłuszczonego mleka w proszku. Aktualna cena to jest od 12,50 do 12,90 netto za kilogram. Cena masła świeżego w blokach około 24 zł. Cena serów około 16,50 do 17 zł netto za kilogram. W przyszłym tygodniu należy spodziewać się dalszych podwyżek cen. Teraz przejdźmy do rynku światowego, a w pierwszej kolejności omówię notowania cen z aukcji o numerze 293 organizowanej przez nowozelandzką Fonterrę, czyli Global Dairy Trade. Jeśli chodzi o takie informacje ogólne, to nie zanotowano żadnych zmian w wartości produktów mlecznych, ponieważ indeks Global Dairy Trade wyniósł 0,0% w stosunku do aukcji z 21 września 2021. Natomiast średnia cena produktów wyniosła 3977 dolarów amerykańskich za tonę.
Podczas aukcji na internetowej platformie należącej do Nowozelandzkiej Spółdzielni Mleczarskiej nie zanotowano wzrostu cen podstawowych produktów. Jeśli chodzi o indeks ten Global Dairy Trade, to on wyniósł 1229 punktów. Spośród 8 oferowanych na platformie produktów, jeden nie był oferowany, była to słodka serwatka w proszku. Zanotowano niewielkie wahania cen produktów. Najbardziej wzrosła cena maślanki w proszku, bo o 9,7%. Wzrosła również ilość sprzedanych towarów, która wyniosła 28 667 ton wobec 24 476 sprzedanych na poprzedniej aukcji. Jeśli chodzi o wskaźniki procentowe w stosunku do aukcji poprzedniej, wyglądały one następująco. Bezwodny tłuszcz mleczny wzrost o 0,4%, masło wzrost o 0,4%, maślanka proszku wzrost o 9,7%, ser cheddar wzrost o 0,7%, laktoza wzrost o 0,4%, odtłuszczone mleko w proszku wzrost o 0,5%, pełne mleko w proszku, tu mamy spadek o 0,4% oraz słodka serwatka w proszku, która nie była notowana. Następna aukcja odbędzie się 19 października, czyli już za tydzień i jeden dzień. Teraz chciałbym przedstawić aktualne notowania cen produktów gotowych w Unii Europejskiej. Rozpocznę od ceny mleka surowego notowanej w sierpniu. W relacji w stosunku do poprzedniego miesiąca była to relacja wzrostowa o 1,1%, natomiast mleko surowe przeciętnie w Unii Europejskiej w sierpniu kosztowało 36,4 eurocenta za kilogram, co przy kursie euro około 4,6 złotego daje cenę około złoty 70 netto za litr. Jeśli chodzi o masło, to tu mamy wzrost o 4,7% do poziomu 4270 euro za tonę. Odtłuszczone mleko w proszku mamy również wzrost o 2,8% do poziomu 2690 euro za tonę oraz pełne mleko w proszku wzrost o 2,6% do poziomu 3330 euro za tonę. Teraz chciałbym przedstawić aktualne notowania cen w ujęciu procentowym w tych trzech istotnych ośrodkach eksportujących na świecie. Dokonam porównania danych bieżących, to jest z 3 października 2021 w stosunku do notowań zaobserwowanych 15 dni wcześniej. Rozpocznę od Unii Europejskiej. Tu mamy wzrost we wszystkich kategoriach produktowych. Masło podrożało o 0,5%, odtłuszczone mleko w proszku wzrost o 1%, pełne mleko w proszku wzrost o 0,2% oraz nie mamy żadnych zmian, jeśli chodzi o ser cheddar. Teraz przejdę do Australii oraz Oceanii. Masła nie mamy tu danych szczegółowych. Jeśli chodzi o odtłuszczone mleko w proszku, wzrost o 4,3%, pełne mleko w proszku wzrost o 3,8%. Jeśli chodzi o ser cheddar, spadek o 0,9%. Teraz Stany Zjednoczone. Masło potaniało o 3%, odtłuszczone mleko w proszku podrożało o 3%, pełne mleko w proszku podrożało również o 3%, natomiast wartość sera cheddar spadła o 0,1%. Teraz chciałbym porównać aktualne ceny mleka w skupie we wszystkich krajach Unii Europejskiej i porównać je do cen spotowych, czyli tych krótkoterminowych. Czyli krótko mówiąc, przedstawić, w jaki sposób pozostawały w relacjach ze sobą ceny mleka w skupie w stosunku do ceny mleka przerzutowego. Otóż cena mleka w skupie była na poziomie 36,8 eurocenta, natomiast cena w transakcjach spotowych 38,6 i to wynika wyłącznie ze spieniężenia podstawowych produktów mleczarskich eksportowych, takich jak mleko w proszku i masło. Czyli widać z tego wyraźnie, że motorem napędowym dla rynku mleka cały czas pozostaje rynek światowy. Podsumowanie. W ubiegłym tygodniu polski, europejski oraz światowy rynek mleka pozostawał cały czas w dynamicznym trendzie wzrostowym. Wzrastały przede wszystkim ceny półsurowców mleczarskich, a w dalszej konsekwencji należy spodziewać się wzrostu cen w transakcjach długoterminowych oraz niestety podwyżek cen produktów mleczarskich w sklepach spożywczych. Równolegle spada produkcja mleka w podstawowych ośrodkach Unii Europejskiej, to jest we Francji, Niemczech oraz Holandii, co w sposób wyraźny oddziaływuje na popyt. Także jest to informacja pozytywna przede wszystkim dla polskich producentów mleka. Dziękuję Państwu za uwagę. To był 12. Odcinek programu Oceny Rolnicze. Zapraszam do obejrzenia odcinka za tydzień. Dziękuję.
Kiedy my tu ostatnio byliśmy?
Ach, dawno, dawno temu.
Ciekawe, jak będzie w przyszłości.
Wieżowce będą wyższe.
Wiesz, że nie o to mi chodzi.
Zastanawiam się czasem, na jakim świecie będą żyły moje i twoje dzieciaki.
To znaczy?
No wiesz, czy będzie lepiej niż teraz, czy gorzej? W sensie, czy klimat będzie lepszy, czy gorszy? Czy jak będziemy starzy, to czy dalej będą takie problemy?
No tyle się teraz mówi o tym smogu. Ale co robić?
Sam chętnie bym coś zrobił, tylko kim my jesteśmy przy całej reszcie świata?
Wiem. Sami raczej nic nie zmienimy.
Elektrownie, fabryki, huty, te wszystkie spaliny. Ktoś musi coś z tym zrobić.
Jakby się tak wszyscy wzięli w garść, każdy dałby coś od siebie.
Ale co może zrobić jeden człowiek? Tutaj trzeba zmienić cały świat.
Nie próbuj zmieniać całego świata. Zmień siebie, swoje nawyki. Wymień wreszcie swój piec.
Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca.
Twój piec, nasze powietrze. Wspólny problem.
Według najnowszych danych badawczych 36 z 50 najbardziej zanieczyszczonych miast w Europie leży w Polsce. Na początku 2021 roku normy zanieczyszczeń w Polsce zostały przekroczone o ponad 1300%. W przyszłości te liczby mogą być jeszcze większe. To również od Ciebie zależy nasza przyszłość. Wejdź na stronę czystepowietrze.gov.pl i wypełnij wniosek o dofinansowanie wymiany starego pieca. Twój piec, nasze powietrze, wspólny problem.